Rozmowa dnia, Ewa Lewandowska, witam Państwa. Zagrali dla chorych dzieci wolontariusze, medycy, muzycy i wiele innych osób, które chcą pomagać. Podczas 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zebrano prawie 179 milionów złotych, a to jeszcze nie koniec. Środki zostaną przeznaczone na potrzeby hematologii i onkologii dziecięcej. Gośćmi programu są, no nie mogło być dziś inaczej, profesor Jan Styczyński, konsultant krajowy w dziedzinie onkologii i hematologii dziecięcej, Katedra Pediatrii, Hematologii i Onkologii Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, Szpital Uniwersytecki nr 1 Jurasza w Bydgoszczy oraz profesor Andrzej Kurylak, pediatra, onkolog, hematolog, ordynator oddziału pediatrii, hematologii, onkologii i reumatologii Wojewódzkiego Szpitala Dziecięcego w Bydgoszczy. Witam.